Cześć, z tej strony poradnik kropka p l, a w tym odcinku dowiesz się, jak zainstalować apkę od Ubisoftu pod starą nazwą, która była Uplay, czyli Ubisoft Connect, tak? Więc miłego oglądania, a teraz szybkie intro. Dobrze, znajdujemy się już na głównej stronie Ubisoftu, więc oczywiście ten link będzie w opisie tego filmu. Pierwszy link na samej górze. I tak, w prawym górnym rogu klikamy pobierz na komputer. Wybieramy sobie miejsce, gdzie chcemy mieć to pobrane. Ja sobie wybieram po lewej stronie mój folder pobrane. Klikam sobie zapisz. W lewym dolnym rogu w przeglądarki, oczywiście używam Chroma. E, pobrała mi się ta aplikacja. Ja sobie przeniosę to akurat na pulpit. Wybaczcie, ale mam troszeczkę syf na pulpicie, ale mniejsza. E, I teraz tak, klikamy w instalator dwa razy. Wyskakuje nam okno do zaakceptowania uprawnień. I tak, wybieramy sobie język. Język polski. Klikamy OK. Akceptujemy tę umowę. I teraz w tym momencie to jest już wasz wybór. Czy chcecie w docelowym miejscu instala-, ten folder docelowy, czyli automatycznie wam wybiera miejsce instalacji w waszym komputerze. W tym przypadku to jest programy Files x osiemdziesiąt sześć, czy jeśli posiadacie jakąś inną partycję lub inny folder, gdzie chce-, gdzie, gdzie chcecie to zainstalować, klikacie przeglądaj i tutaj ten komputer, dysk D, w moim przypadku to będzie dysk D, e, gry mogę tu stworzyć? Nie, nie mogę tutaj stworzyć. Wybaczcie. Więc, żeby stworzyć folder, czyli żeby sobie to posortować, jejku, gdzie mam ten komputer? To będzie tutaj. I tak, w dysk D sobie wchodzę, klikam przykładowo gry, no i tutaj sobie dodaję utwórz nowy, nowy folder, wpisuję starą nazwę tego, tej, tej, tej aplikacji, czyli Uplay, klikam sobie Enter. Dobrze, folder jest stworzony i jeszcze raz przeglądaj, dysk D, gry, Uplay, mamy folder, OK, zainstaluj. Ins-, aplikacja się teraz instaluje, aplikacja została zainstalowana, klikamy dalej, zakończ. Teraz automatycznie nam uruchomi tą aplikację, żeby się zalogować. Ok, podajemy nasz adres e-mail, tylko moi drodzy, proszę się nie śmiać w komentarzach. Gdy zakładałem ten e-mail, miałem z dziewięć lat lub dziesięć, więc proszę o wyrozumiałość.
I teraz wpisuję, wpisujemy sobie hasło. Klikam sobie zapamiętaj mnie, żebym za każdym razem po włączeniu, wyłączeniu aplikacji nie musiał wpisywać tego hasła. Klikamy zaloguj i teraz dostajemy kod weryfikacyjny na naszą pocztę, tak? Więc teraz sobie szybkie cięcie i wklejam sobie ten kodzik. Dobrze, ja już ten kodzik sobie tutaj wklepałem i moi drodzy, przypominam, że jak nie wiecie, gdzie macie pocztę, gdzie w ogóle stworzyliście ten e-mail, czy to jest W P Gmail, oczywiście zawsze po małpie w waszym e-mailu macie końcówkę, tak? I przykładowo jak w moim przypadku jest to W P, to jest skrót od wirtualnej poczty, tak? Tam miałem ten e-mail stworzony. Jeśli macie Gmail, no to Gmail, tak? Jeśli O dwa, no to O dwa, bo widziałem w poprzednich moich filmach przy zakładaniu konta na Steam, jak się zakłada konto na Steam, e, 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 i mail, ten kod wy-, był wysyłany na pocztę, dużo osób miało problem ze znalezieniem, gdzie posiada w ogóle założonego, założone konto e, e-mailowe, tak, na jakiej poczcie, tak? Więc dobrze, klikamy sobie teraz dalej. Ten kodzik, przypominam, może być w koszu spamie lub e, w, w, w powiadomieniach jakichś, w głównych powiadomieniach lub może się zapisać w spamie, więc jeśli nie widzicie, nie widzicie tego kodu, po prostu w tej przegląd-, w swojej poczcie w przeglądarkę, czy tam wyszukiwarkę wpiszcie Ubisoft i od razu wam link wyskoczy. W moim przypadku przed chwilą tak było. Klikamy dalej. Ok, dalej. Eee, nie chcę podawać swojego numeru telefonu. Klikam sobie pomiń. W prawym dolnym rogu już wyskoczył mi, wyskoczyło mi, że jakiś mój znajomy jest już online. Ok, i to jest moje konto. Eee, zobaczymy, czy się wszystko zgadza. Powiększymy to sobie troszeczkę. Gry. Tak, wszystko się zgadza, moi drodzy. To są moje gierki. I teraz, gdy już zalogowaliście się, klikacie przykładowo, ok, kliknę sobie Assassin's Creed trzy i mam pobierz grę. I teraz wyskakuje mi okienko do instalacji tej gry. E, więc mam nadzieję, że komuś pomogłem i życzę wam miłego dnia i był, i co? Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, cześć.